Ale zobaczymy, co ona doda na storiesie. Ta luzerka. Bo wcześniej jak robiłem streama, bo nas jak pani od jagód i od grzybów. Zobaczymy, co on tym razem wymyśliła.
Zobaczymy. Mięsko się smaży,
Kuźwa, ty jeszcze mnie coś smaży. Ty nie przepal tego, kuźwa, bo ty zawsze przypalasz wszystko. Ja pierdolę.
jajeczka przygotowane. Będzie na jajeczniczka.
Kuźwa, ty takie rzeczy umiesz? Bo jakoś jak byliśmy razem, to tego nawet nie robiłaś.
Młoda sobie sępi. Chodzi i sępi. I czeka, czy coś rzucę jej. Halo? Sępie! Pokaż ryjek. O.
I ty nie dawaj. Kuźwa, ona chce dawać normalne żarcie dla psa. Kuźwa, pies ma własne żarcie, a nie ludzkie. Ja pierdziu. Zobaczymy drugie, co to jest.
Proszę bardzo, sęp w naturalnym środowisku. No nie uciekaj, nie uciekaj.
Jeszcze widać publikacja o 19:31. Stories 29 stycznia 2023. Nice. Ha, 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 ha. Ja pierdziu.
Nie uciekaj. Ty. Powiesz coś do kamery?
Pies, kuźwa, gadający.
Sępiaro
O, widzicie? Nie ma w ogóle wody, ani żarcia pełnej michy. Tylko troszeczkę, bo widać. Zobaczcie, znowu nienakarmiony pies. U mnie, jak ze mną była, to zawsze miska pełna jest wody, pełna żarcia. Zawsze tego pilnowałem.
kamery?
Widzicie?
Sępiaro mała.
Nic nie ma.
Ty. Halo. Chodzisz, liżesz te meble, sępisz.
Bo kuźwa czuje zapach i ona to liże, dlatego. I nauczyła się jeść ludzkie żarcie i Jezu. <laughs> To jest takie złe. <clears throat>
Potem zaraz zjesz. No zaraz zjesz. Pokaż się.
Tak, zaraz jesz, ale ludzkie jedzenie, nie zwierzęce te. Znaczy te rzeczy, to pies powinien jeść, tak naprawdę.
No zaraz zjesz. No już. O Boże. No zaraz zjesz. Piesek sęp.
Boże. Ty nie umiesz psa nawet wychować porządnie. Ja pier...
Ty wyglądasz jak taka bieda, Bella.
O, kolejne. O 19:39.
Chodzisz w tej wewte i tylko szukasz
Szuka jedzenia, bo Kuzio pewnie nie da się jej jedzenia w ogóle. Widzicie? To jest patologia. Nie daje w ogóle dla psa jedzenia pewnie.
wrażeń.
A widać, jaka jest chuda. Ja bym chętnie zgłosił do tam prawa zwierząt, coś takiego, że pies jest nieunormowany. Tak jak zrobili u Daniela Magical. Zebrali Sonię, bo coś tam, coś tam było. Pokazywałem na streamie, nie pamiętam.
Proszę bardzo, chodzi i węż. Co ty chcesz w końcu?
Bo głodna jest.
Co ty szukasz? Co ty szukasz? No ja ci tego nie dam, bo to jest solą, a soli pieskowi nie można, wiesz? Bella.
Jedyne co umiesz to jajecznica tego wymiaru. Nie wiem, czy ona w ogóle ta jajecznica jest zdrowa. Nie wiadomo.
No właśnie. Chodzi i chodzi. Usiadłabyś chociaż na 5 sekund, a nie tylko
Widzicie, jaka ona jest chuda? I jeszcze na psa się wrzeszczy. Boże. Straszne.
łazisz i łazisz. Wariatku ci moja, chodź tu. Chodź tu, ty mój nosku.
Jaki chudy on jest, ten pies. Ciekawe, czy ona w ogóle daje jej jeść. Bo widać, taka wychudzona strasznie.
Ty wyglądasz jak taka bieda, Bella.
O, patrzcie, widzicie, mówiłem. Taka bieda, czyli ona jest wychudzona, nic nie je pewnie, nic jej nie daje. Boże, patologia.
Chodzisz w tej wewte i tylko szukasz wrażeń.
Co ona się przyznała?
Proszę bardzo, chodzi i węż. Co ty chcesz
Bęk, przyznałaś się.
w końcu? Co ty szukasz? Co ty szukasz? No ja ci tego nie dam, bo to jest solą, a soli pieskowi nie można, wiesz? Bella! No właśnie. Chodzi i chodzi. Usiadłabyś chociaż na 5 sekund, a nie tylko łazisz i łazisz. Wariatku ci moja, chodź tu. Chodź tu, ty mój nosku.
Co to jest kolejne?
Ty, gdzie ty wlazłaś? Bella, wyjdź mi stąd.
A, ona już, widzicie, jak źle ona nauczyła ją włazić na kanapę i z kanapy pewnie na stół. Boże, jakie nawyki nauczy ją. <laughs> To jest masakra. Już prawie by weszła na stół.
Zejdź! Co to jest za zachowanie, powiedz mi?
Już nauczyła ją tutaj, żeby właziła. Boże, to jest takie złe. Masakra jest. Takie coś nauczyć psa. Coś robić.
Co to jest za zachowanie?
Ja pierdzielę.
A chyba ci coś powiedziałam, że nie wolno. No. Sępiaro mała.
Czemu ona tutaj siedzi?
No.
Czemu? Czemu? Przecież ona powinna być chodzić, a nie wchodzić na górę. Złych nawyków <laughs> nauczyła się. O Boże. Patologia uczy na patologię psa w szkole. Brawo. Patologia +2.
O. A jajecznica wyszła super. Jak na
Nie wiem, co umiesz gotować jajecznicę. Ja cię nauczyłem innych rzeczy gotować. Ty tego nawet nie wykorzystujesz pewnie.
drugi raz. O Boże.
Boże, drugi raz jajecznica. Wow! Kuźwa, ale 26 lat i jajecznicę tylko umiesz gotować. To drugi raz w życiu. Ja pierdolę. Kuźwa, wielki wyczyn, drugi raz gotować jajecznicę. O Boże. Masakra.
A tego ci
I chyba to jajecznicę patrzeć, jak się robi, przepis w internecie, na YouTubie patrzeć, albo na TikToku, albo gdzieś na jakiejś stronie od Google'a, jak się robi jajecznicę. Ja pierdolę. Jeszcze, może jeszcze zrób omlety. Się naucz.
nie dam, bo to nie dla ciebie. A poza tym przed chwilą zjadłaś karmę.
Zjadła karmę. Ciekawe, a widać było, że miska jest pusta. Pewnie jej nie dała, a powiedziała, że zjadła. To jest takie kłamstwo. To było?
Ty, gdzie
To już było.
ty, młoda, nie kombinuj. Bo ja widzę, że ty już próbujesz z każdej strony się dostać. No nie udawaj, że nie wiesz, o co chodzi.
Jeszcze na psa wrzeszczysz. To trzeba zgłosić do praw zwierząt. Jakieś tam ludzie, co się tymi zajmują zwierzętami. Co ty wyprawiasz tym zwierzakiem?
Dobrze?
Ty, łobuz. O, no i ładnie się położyła. Sobie poleż.
Nauczyła się tu wchodzić. To jest błąd. To jest totalny błąd. <laughs> Uczysz psa złych nawyków. Patologia plus 2 u ciebie to jest. Mech. Nic się nie nauczyłaś nadal. Stoisz w miejscu, które się cofa. Czyli cofasz się w rozwoju. Bęk, pęku 16, bęk, wyjaśniona.
I odpocznij. No.
Ona odpoczywać na dole, w jakimś swoim, nie wiem, łóżeczku czy coś. A nie na tym. Boż. Patologia. Uff. Taka patologia, że masakra. Dobra, kończę to nagranie. Brusz.